Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy i witam w kolejnym odcinku na temat pojazdów z gry Grand Theft Auto San Andreas. Tak jest, powracam na kanał, powracam na YouTube'a. Ehm, lecimy dalej z tematem. Ehm, mamy kolejny odcinek z serii. Wzięliśmy już pod lupę samochody sportowe, wzięliśmy pod lupę samochody terenowe. Teraz pora na kolejne, em, kolejną kategorię, jakimi są samochody dwu- i trzydrzwiowe. Na początek zajmę się Alfą. Alfa jest samochodem występującym tylko i wyłącznie w G T A San Andreas i G T A pięć. My oczywiście skupimy się na G T A San Andreas. I w grze tej przypomina, auto to przypomina Dodge'a Steela z początku lat dziewięćdziesiątych. Ma bardzo nowoczesny i sportowy wygląd, co wskazuje, że jest to jeden z nowszych pojazdów w grze. To samochód dwudrzwiowy. Pomieścić może kierowcę oraz jednego pasażera. Ma napęd na tylne koła, a także silnik z przodu. Przyspieszenie i prędkość maksymalna Alfy mogą się równać z parametrami innych pojazdów w grze. Prowadzenie i hamowanie także są bardzo dobre. Jest ona napędzana silnikiem V sześć. Wadą tego pojazdu jest jednak lekka konstrukcja, przez co Alfa nie wytrzymuje wielu mocnych uderzeń. Samochód ten można tuningować w Transfenderze. E, producentem tego samochodu jest firma Albany i w G T A San Andreas jest on dwudrzwiowym coupé. Co jeszcze mogę dodać na temat tego pojazdu? Powiedzmy o występowaniu. Alfę można znaleźć głównie w Los Santos, a także Las Venturas, zwłaszcza w tych bogatszych dzielnicach. Występuje ona także w misji Namierzanie, a także w wyścigu San Fierro Fastlane, który można rozpocząć obok salonu samochodowego Wang Cars w San Fierro. I to wszystko, co miałem do powiedzenia na temat Alfy. Ale to nie koniec tego odcinka, ponieważ kolejnym pojazdem, który omówimy, jest Blista Compact. Tu już będą występować pojazdy, którymi też, e, przemieszczają się mniej zamożni mieszkańcy stanu San Andreas. I myślę, że Blista, patrząc na jej wygląd, można spokojnie do takich samochodów zaliczyć. I w przeciwieństwie do wielu pojazdów, e, w Bliście Compact mamy tak, przy Bliście Compact mamy taką sytuację, że na przestrzeni gier pojazd ten znacząco się nie zmienia, także w Vice City wygląda podobnie jak San Andreas i w kolejnych częściach również wygląda bardzo s-, podobnie. Jest to trz-, trzydrzwiowy hatchback i przypomina Hondę C R X pierwszej generacji. E, no ma bardzo małą masę. Pojazd jest najmniejszy, najlżejszy spośród samochodów osobowych występujących w G T A San Andreas. I nie tylko, bo w G T A Vice City i Vice City Stories również jest, e, najlżejszym pojazdem.
A w G T A cztery z kolei lżejszy jest jeszcze Uranus. Ale my oczywiście skupiamy się na San Andreas, bo no, no to oczywiście San Andreas jest poświęcona ta seria, tak? No i dobrze, teraz pora na ciekawostki i występowanie jeszcze tego pojazdu. Blista Compact występuje w grze Manhunt, która również jest grą Rockstara. I wygląd pojazdu tutaj jest bardzo podobny do swojej pierwotnej wersji z G T A Vice City. Warto dodać, że poruszanie się pojazdami nie jest mechaniką dostępną dla gracza w Manhunt oraz Manhunt dwa, za wyjątkiem niektórych cutscenek. A wszelkie pojazdy występujące w owej serii znajdują się tam tylko ze względów estetycznych, w większości jako obiekty statyczne. I występowanie. W G T A San Andreas Blistę Compact możemy spotkać na parkingu lotniska Easter Bay w San Fierro, jeśli jest wymagana do eksportu, i zazwyczaj pojawia się w niektórych regionach San Fierro i Las Venturas. A bardzo często występuje w Los Santos. No tak, w Los Santos mamy chyba najmniej, e, takich, znaczy najwięcej takich najmniej zamożnych mieszkańców. E, I też mamy największe obszary i ogólnie też największe obszary takich biedniejszych dzielnic. Mamy dużo bied-, dzielnic przemysłowych, mamy getta. E, także mamy też takie dzielnice gangów, gdzie takie pojazdy również się pojawiają, bo mieszkańcy tam no nie są zbyt zamożni. I kolejnym, ostatnim już pojazdem, który mówię w tym odcinku, jest Bravura. Samochód ten występuje tylko i wyłącznie w G T A San Andreas. I tutaj, co bardzo ciekawa rzecz, przypomina on, uwaga, uwaga, Forda Mustanga, ale trzeciej generacji. Jest oczywiście dwudrzwiowym pojazdem. Bravura ma średnie przyspieszenie i prędkość, ale za to ma dobre sterowanie, lecz czasem potrafi wypaść z drogi. E, wyglądem przypomina trochę Futo z G T, z G T A cztery, więc prawdopodobnie twórcy, e, wzorowali się na Bravurze, tworząc Futo w G T A cztery. Bravura to nazwisko jednej postaci występujących w grze Max Payne, gdzie mamy Jima Bravurę. Domyślną stacją radiową w tym pojeździe jest S V U R, czyli oczywiście radio charakterystyczne dla San Fierro. I występowanie. Pojazd ten można znaleźć na terenie całego stanu San Andreas. Podczas misji szpiegostwo architektoniczne Bravura zaparkowana jest przy wejściu do Wydziału Planowania i pokazuje się, kiedy mamy za zadanie uciec do kasyna. Podczas misji masz swoje żetony, stoi w krzakach obok kasyna Four Dragons. Zawsze występuje ona wtedy w kolorze jasno-niebieskim. I na koniec tego odcinka chciałbym pozdrowić jeszcze Chrisa W L K P, e, który nagrywał świetną serię e, z G T A San Andreas, a teraz właśnie nagrywa wspomnianego przeze mnie w tym odcinku Maxa Payne'a, także też fajna gierka, e, też fajnie można się pobawić, także zachęcam do odwiedzenia jego kanału i pozdrawiam cię serdecznie, Chris. I chyba już nic więcej do dodania nie będę miał, także myślę, że to by było na tyle w tym odcinku, także trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć!